Tak, żeby ci głowy nie urwało.
Siema! Z tej strony Fiflak Farmer. Pewnie myślicie, co ten... Sami se dokończcie, zaś wymyślił. Ano był na tych targach w Kielcach, naoglądał się tych ciągników, no i poczuł błysk w oku. Jedziemy po nowy nabytek na gospodarstwo. Kolejny ciągnik u Fiflaka. I to taki z prawdziwego zdarzenia. Zobaczycie. Denerwuje mnie ta pogoda. Rano zimno jak fiks. Fiflak se kalesony ubrał. A teraz mokry jak szczur. Nie ma tu nic na przejściu. Jadymy. Traktorek kupiony oczywiście z przygodami. Bo tak liczył Fiflak gotówkę, że 2000 miejsce wziął. Dobrze, że chłop taki, że zgodził się, żebym te 2000 przelewa zrobił na szybko i... Ja nie wiem, kiedy się Fiflak ogarnie. Iseki. 24 konie. Musiałem coś w końcu kupić do Grubera, żeby odciążyć to 103,54. <laughs>
Pojedzie. Co pojedzie? Pojedzie. Bum, bum. Dobra. Tam jest deska z tyłu, ja ją muszę wziąć. Tę deskę muszę wziąć pod kół. Pod kołami może.
Ja nie mam gdzie podjechać.
To przejedziesz przez nią?
No.
Tak, żeby ci głowy nie urwało.
Dobrze.
Fiflak se tak wspomniał, że wczoraj ponagrywał traktorek, a nic o nim nie powiedział za bardzo. Więc teraz jeszcze trochę dogramy. Traktorek japoński Iseki. Silnik też Iseki. 24 konie. Pompa hydrauliczna 30 litrów, więc dość wydajna na tak mały traktorek. No ale główne pytanie, po jakiego grzyba ci to, Fiflak? A no po takiego grzyba, że sprzedajemy Bobcata i do niego będzie zakładany tur. Zaraz po świętach jedzie do firmy. Mają założyć tura trzysekcyjnego na joysticku. I on zamiast Bobcata będzie sobie jeździł po chlywie. Wiem, że Bobcat jest zwrotniejszy, ale tego bardziej wykorzystamy. Dodatkowo Fiflak Już szukał. Stawi tu. Tu. No gdzieś tu albo tu. Tu raczej. Rozdzielacz hydrauliczny jednosekcyjny. Wypuszczę dwa złącza na tył. I spróbujemy nim zasilić owijarkę do bel. Tu koło chałupy. Jak ma tak wydajną pompę hydrauliczną, to by se fajnie pykał z owijareczką. A jak nie, no to się przydadzą do jakiejś przyczepki w przyszłości. W zimie chcę Fiflak uspawać małą wywrotkę do niego. Taki projekt to jest. Tu jest więcej pomysłów na niego. I główny powód też, czemu taki mały traktorek, to to. No to już chyba każdy wie, co Fiflak kombinuje. Co Fiflak kombinuje? Ziemniaków się Fiflakowi zachciało. Nie dużo, tak na początek jakkolwiek wejść w to coś i kapkę sprzedawać na ryneczku, w chałupie. W Piorinie już byłem. Zobaczymy, no ja się nie spodziewam po pierwszym roku sukcesów wielkich, bo to jest sadzone po łące. Lepiej jakby było po jakimś zbożu kukurydzy ziemniak sadzony, ale tak sobie wymyśliłem, tak będzie, a co z tego wyjdzie, to zobaczymy. No i temu był traktorek potrzebny mały. Myślałem o 30, tak jak gadałem wam w filmie na targach, że jakby ktoś miał taką 30. Ale potem summa summarum Fiflak pomyślał, pokombinował i se myśli, <clears throat> cena taka jak powoli za 30, a 30 nie ma przedniego napędu. Nie ma tak wydajnej pompy. No i nie pojeździ mi w flywie przy bykach, żeby gnój wywieźć od byków. No bo tur bez przedniego napędu to jest kiepski, a 30 jest większa. Nie wcisłaby się tam nawet. No. A tu jeszcze dodatkowo mamy dość dużo biegów. I mamy 3 prędkości wałka. WOM. Dziwne, nie? Ale są. Tutaj. 1, 2, luz i 3. 3 prędkości wałka. Zwykły podnośnik. Reduktor. 4. 4 redukcje posiada i 4 biegi. Nie ma rewersu, moi drodzy, ale ten rewers tu nie jest tak potrzebny, bo tu jest wsteczny, a tu jest jedynka, więc jak sobie reduktor ustawię na taką prędkość do tura, co by mi odpowiadała, to tylko se pykam góra, dół, góra, dół, góra, dół.
I taki sobie iseki. Lubię takie wynalazki. Niektórzy tam się boją, części nie dostaniesz, czy coś. A ja nie. Jak nie dostanę, to coś wykombinuję, ale tam w tej firmie mi powiedzieli, że wszystkie części są, tylko niektóre są na zamówienie. Tutaj mamy napęd na 4 koła i blokadę tylnego dyfra. Podnośnik normalnie 3-punktowy. Spoczko. Opony kapkę już nie, że zdarte, tylko stare i spękane, ale jeszcze pochodzą. Japońska guma to japońska guma. Tu mi się taka kontrolka świeci. Włączymy zapłon? O, ta. Myślałem, że to jest ładowanie. Ale tu jest ładowanie i smarowanie, nie? To od czego jest taki akumulator z płynem? Że jest mało płynu w akumulatorze? Takie rzeczy badają? 1017 motogodzin. Czy naprawdę, to nie wiem. Ale możliwe. Tyle chciałem dograć. W ramach wyjaśnień. Będziemy zakładać rozdzielacz. Tura to akurat my nie będziemy zakładać, ale jakąś serwis olejowy. Coś pogrzebiemy. Zaraz, zaraz Fiflak będzie szukał części. Na razie idę dalej porabiać przy bykach. Filmik bez ziewania Fiflaka to nie byłby filmik. Kawę trzeba wypić.